Jako Team X, bo wy skupiacie takich, jak uważasz, jaką grupę docelową miał Team X?
No młodszą. My robiliśmy content family friendly głównie, nie?
No tak, jaka to będzie grupa?
No myślę, że tak do 15 lat.
Tak?
Ambitnie.
15, 16, myślę, że tak.
Ale od ilu, od ilu?
Mój syn ma 5 i cię ogląda.
No właśnie, więc...
No właśnie, ja uważam, że wy macie taką 5-12, bym powiedział.
6, no, niech będzie. Niech już ma.
Bo też widać po tych zlotach, jak przyjeżdżają do was widzowie i tych
W koncertach.
Ale wiesz, o to nam chodziło od początku, nie?
koncertach. Ale ja tego nie hejtuję.
Tak, i my robiliśmy content family friendly i Team X ogólnie robi content family friendly, dalej będzie robił.
To jest tylko wstęp do pytania. Tak, dobrze, wy sobie róbcie nawet i dla dwulatków, nie o to chodzi. Moje pytanie polega na tym, czy robiąc dla takich młodych odbiorców, czy wy czujecie jakąś odpowiedzialność za to, jakie treści im prezentujecie, bo wy jakoś uczycie, gdzieś tam jesteś dla tych dzieciaków taką starszą siostrą, na której się wzorują. I czy ty czujesz jakąś odpowiedzialność?
Tak, jest coś takiego, że o, powiem te brzydkie słowo i zaraz taka dwunastolatka, wiesz, to słyszy i no to nie jest za dobre, ale ja wiesz, mój content, okej, na kanale Team X był family friendly, ale ja też często przeklinam i tak dalej, ale na przykład na Instagramie, wiesz, ja nie robię głównie contentu family friendly, jak popatrzysz na moje zdjęcia, no to nie powiesz, że jestem osobą family...
Taki OnlyFans trochę.
No aż tak to chyba nie, ale nie powiesz, że jestem osobą family friendly, dlatego gdzieś
Nie.
A założysz?
tam...
Robert, chciałbyś? <laughs> Czy założyła?
Oglądam.
Raczej nie, raczej nie. No, także jest gdzieś tam...
Ty w ogóle wiesz, o co jest OnlyFans? Bo tak trochę stronisz od internetu, nie jesteś jakby taki...
Wiem, ale nie oglądam. Stronie, ale wiem, w miarę już tak wiesz, coś tam ogarniam.
Subskrybujesz tam jakieś...
<laughs>
Spoko. No kontynuuj, Monika.
No więc jest gdzieś tam taka presja, że jednak oglądają to dzieci, ale moim zdaniem mnie ogląda, no głównie oglądają dzieci, ale jednak jest ta trochę starsza widownia, że jest tak zróżnicowane.
No dobrze, wiesz, ja piję do tego, bo jest dużo zarzutów, że Team X tak naprawdę jest maszynką do robienia kapusty na kidosach. I tutaj na przykład piję o te świeczki, że sprzedawaliście świeczki dzieciakom, te świeczki miały źle w ogóle poprzyklejane naklejki, wypadały tym dzieciakom z tego pojemnika.
A Smyk? Disney Channel? To też służy do tego, żeby rodzice kupowali dzieciom.
No tak, ale wiesz, konfrontuję teraz z Moniką, bo ona mówi, że jednak czuje jakąś odpowiedzialność, a gdzieś tam wszystko mi dowodzi tego, że byliście trochę taką maszynką, żeby zarobić dla Spotlightu jak najwięcej kapusty na tych kidosach. Jaka jest prawda?
Ja bym nie chciała się tłumaczyć też za cały team, za nasze gdzieś tam takie, właśnie takiego typu sytuacje, nie?
No to twoje odczucia. Czy czułaś gdzieś, że jednak jesteście kontrolowani przez ten Spotlight, przez agencję tylko po to, że tym nadrzędnym celem, gdzieś ta odpowiedzialność, że nauczacie tych dzieci pewnych rzeczy i gdzieś się nadzorują, jest bardzo nisko, a gdzieś na samej górze jest, że najważniejsza kapucha. Czy miałaś takie odczucie, będąc w Teamie X?
Że najważniejsze są pieniądze?
Albo że są priorytetowe.
Nie.
Okay.
Nie.
Dobrze, to czemu właśnie robiliście te produkty takiej słabej jakości, zamiast zrobić dobry dla tych kidosów?
Bo to był już któryś produkt z kolei, tak? To świeczka to już była, to był już nasz produkt, kurde, nie wiem, 10., 11. i to już bardziej była taka kwestia, że przywieźli nam te świeczki, my mówimy, okej, są spoko, no i poszły. No i okej, to też może był błąd, ale też nie chcę być tu teraz się, tak jak powiedziałam, tłumaczyć za cały team. Mogę się wytłumaczyć, bo to jest Cage i tutaj sobie rozmawiamy, więc mogę się wytłumaczyć za psa do hodowli, czy za 2 metry, czy za jakieś tam moje kwestie, ale też nie chcę się tłumaczyć za takie coś, to już też jest przedawniona sprawa, bo to już było z pół roku temu, więc
Ale kolejne świeczki będą lepszej jakości, nie? Ja też mam tam gdzieś dwójkę znajomych, co robią jakieś ubrania, na początku im chujowo wychodziły, potem lepiej, więc jakby może teraz będzie lepiej, może się poprawi.
Tylko właśnie z Teamem X jest taki problem, że oni się nie uczą na błędach.
A.
<laughs> Oni, wiesz, co chwila coś odwalają. No nie jest tak, Monika?
może i jest.
I chuj, wyjebany, nie? <laughs> Jadę dalej.
Nie wiem, każdy popełnia błędy, no my ich popełniamy trochę więcej niż normalnie, ale tak jest.
Ale przynajmniej wiesz, czego się spodziewać, nie? Idziesz na cheeseburgera do Maka, wiesz, co dostaniesz. O, i Team X też wiesz, czego możesz się spodziewać, nie?
No. Wypuściliśmy piosenkę i wiadomo, że jest taka, jaka, taka jak zwykle, 8, bo też widziałam, że jest...
A niektóre były fajne.
Co?
Niektóre były fajne piosenki.
Ja też tak uważam.
Barwy, pod choinkę, to były naprawdę fajne piosenki.
Olin też mi się podoba. Ja uważam, że mamy naprawdę spoko piosenki. Też ciężko jest, wiesz, my przyszliśmy do tego teamu i nikt nie mówił, o zaśpiewaj i to jest casting, nie? Po prostu jakoś tak pomysł na robienie piosenek wpadł naturalnie.
Bo dużo viewsów to robi, no.
Podczas...
Nie no, chyba mieliście od razu to zaplanowane, bo Leksiu od razu był w projekcie.
Też. Nie, ale to nie
Nie, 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 nie.
Znaczy, ale był jako właśnie do robienia piosenek, a
dlatego.
A.
dopiero później go wzięliście jako członka.
On tak, zrobił nam, wzięliśmy go po to, żeby zrobił beat do 7, bo to był znajomy znajomego i tak.
No
No i później my go po prostu tak polubiliśmy, że stwierdziliśmy, dawaj do teamu, a w międzyczasie wyszło, o, <clears throat> będzie mógł nam robić bity.
no tak, że fajny gość, okej. Ale kiedy już teraz jest wybroniony, a mieliście taką piosenkę pożegnalną, podsumowującą tą całą współpracę w Team X, czemu go nie wzięliście do tej 8? Do tego utworu 8?
To nie wiem, nie do mnie pytanie. Po prostu tak wyszło.
No właśnie.
Po co im kolejna afera, jak za chwilę nowy team startuje? To pewnie już od góry zablokowali, nie?
Wy jesteście w ogóle decyzyjni tam jakoś w tym Teamie X? Ty możesz na przykład coś powiedzieć i...
Wiesz co, na ten moment już każdy poszedł w swoją stronę, więc jak miałabym ci powiedzieć na przestrzeni tego czasu, kiedy gdzieś tam każdy się w to tak stuprocentowo angażował, to tak, to mieliśmy decyzyjność.
Mhm. Mhm.
Teraz jest już bardziej tak, że wiesz, każdy gdzieś tam idzie w swoją, no nie, że wyjebane, ale
Że wyjebane macie w to. No chyba tak, no nawet powiedziałeś, że no, już mi kiwnęłaś i nagle, a nie mogę tak.
no bo nie, że nie, bo nie, że całkiem wyjebane, ale nie mówię, że nie. Po prostu bardziej jest tak, że każdy idzie w swoją stronę, jest, teraz będzie nowy team I tyle, nie? I jakby już ten etap Teamu X jest gdzieś tam za nami, tego Teamu X2, więc nie angażujemy się aż tak w to, jak na początku.
Okej.
Teraz po prostu każdy robi gdzieś tam solową karierę i każdy robi gdzieś tam swoje rzeczy. Kurde, ten się tu cały czas śmieje ze mnie.
Dobrze, jak jesteśmy przy piosenkach, to Nitro, jak ty oceniasz te swoje występy raperskie?
Moje?
Tak.
Wysoko.
A tak szczerze?
No tak szczerze, zajebiście stary. <laughs> Nawinąłem czy u Natalii, czy u Sentino po raz, więc no.
U Natalii to chyba było jeszcze jako tako, ale u Sentino,
Ale ogólnie taki był zamysł ogólnie, bo ślady, znaczy nie o to chodzi, ślady, które on nagrał, to było 1 do 1.
żeby źle przyrapować.
On, taka miała być ta zwrotka, nie? A to, że źle to zostało, znaczy podejrzewam, że ślad był trochę lepszy od tego, co ja nagrałem.
Mhm.
Stary, wspominam to zajebiście, nie?
Weź ten kaptur, bo szurasz.
To był super przeżycie, więc no ja z tym nie wiążę przyszłości.
Mhm.
Dostanę złotą płytę, może kiedyś platynową, stary.
Ale też...
Bardzo mało osób w Polsce w ogóle może powiedzieć, że ten, nagrywając dwa kawałki ma złotego singla, nie? Ha! A najśmieszniejsze jest to, że dupa im pęka wszystkim.
Xayoo też się wziął... Xayoo też się wziął za robienie muzyki i jak ty oceniasz? Czy on jest od ciebie lepszym śpiewakiem, czy jednak ty tutaj widzisz prym?
Wiesz co, nie uważam, żeby osoby, które rapują, śpiewały. Rzadko się to dzieje. Są niektóre przykłady, że ktoś, kto rapuje...
Ja to tak nazywam, że piosenkarz.
A, okej.
<laughs>
Wiesz co, wydaje... On chyba tylko jedną piosenkę ma, tą z Japczanem całkiem niedawno nagrali. Coś tam życia.
No tak, ale jak oceniasz jego skille, jeśli chodzi o właśnie takie utwory?
Schemat życia, schemat życia. Wiesz co, akurat w tym nurcie, bo nie to taki, był taka powiedzmy brudna ulica, wczesny rap lata 90., nie, wczesne 90. lata, stary rap. Fajne, można było to posłuchać, no.
Hmm. Jeśli chodzi o twoją walkę z Unboxalem, to byłeś bardzo pewny siebie.
Mhm. No to stary, widziałem jego ten.